Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić grę nurkujący z rekinami w Scratchu. Całość będzie się składało tylko z kilku kroków, więc proszę cię zostaw subskrypcję oraz lajka, żeby nie pominąć żadnego innego filmu. No więc tak, na początku musimy usunąć kotka i musimy dodać tło. Następnie szukamy sobie tła odpowiedniego dla nas. A jak nie znajdziecie, to po prostu wpiszcie w wyszukiwarce o tutaj Underwater, tylko że tam drugą wersję, żeby na zbliżeniu wyglądało to w sposób następujący. Teraz musimy wybrać duszkę naszego gracza. Jest to diver. My wybieramy sobie drugą wersję i mamy naszego duszka. Musimy więc utworzyć teraz kod dla nurka. Zdarzenia, kiedy kliknięto, wygląd, ustaw rozmiar na czterdzieści procent. czterdzieści. Idź do, już wam mówię, jakie jest współrzędne, x, x zero i niech tutaj będzie sto czterdzieści. Teraz kontrola, zawsze ruch przesuń o dziesięć kroków, my sobie zmieniamy na dwa i idź do wskaźnik myszy. No i teraz po wystartowaniu gry postać idzie nam za wskaźnikiem myszy. Nie wiem, czy wy widzicie mój wskaźnik, ale jak nie, no to właśnie na duszka tam się porusza mój <coughs> wiecie co? Przepraszam, jestem trochę chory, więc <coughs> może będę trochę kaszlał. Teraz musimy dodać nasz, nasz skarb, czyli duszka ball. Tutaj ja go mam i zmieniamy sobie nazwę na skarb. A tutaj zmienimy jego nazwę na gracz. <clears throat> Teraz tak, musimy dodać zmienną, zmienne. I tutaj jak ktoś nie wie, to utwórz zmienną. I, no i wpisujemy, na przykład tutaj trzeba wpisać wynik. Klikamy OK. I teraz wam się pokażę tutaj zmienna wynik. Teraz musimy dodać dźwięk pod tytułem Fairy Dust. Sobie te dwa usuwamy. I wybierz dźwięk Fe, Fairy Dust.
No i teraz pewnie, i teraz już będzie dobrze. I teraz musimy napisać skrypt dla skarbu. Zdarzenia, kiedy kliknięto, ustaw rozmiar na, czyli wygląd, ale tym razem dajemy trzydzieści procent, żeby był trochę mniejszy. I teraz można zaobserwować, że tak się prezentuje na powiększonym ekranie. Teraz musimy dopisać jeszcze do niego ruch. Ustaw styl, znaczy nie, znaczy pomyliło mi się zmienne. Ustaw, nie jest moja zmienna, tylko wynik na zero, żeby się wyzerował wynik. Kontrola zawsze, ruch idź do losowa pozycja, kontrola, powtarzaj aż, tutaj będzie teraz czujniki, dotyka gracz, czyli na przykład divera, to wygląd, zmień efekt kolor o dwa. No i teraz zmień wynik o jeden i dźwięk, zagraj dźwięk Fairy Dust. No i teraz po odpaleniu będzie się to w te, prezentować w ten sposób. Będzie nam się zgodnie z zasadą odtwarzał dźwięk. Teraz musimy dodać rekina, czyli naszego wroga. Więc najeżdżamy na kostkę z przyciskiem i go wybieramy i wpisujemy shark. Shark oczywiście jeden. I tak, jak tutaj mamy, tutaj mamy dla niego dwa kostiumy. Ale my sobie usuwamy ten kostium, ponieważ nie będziemy potrzebowali tego kostiumu. Więc teraz tak, jest teraz oczywiście bardzo za duży. Więc teraz musimy znowu dla niego napisać kod zdarzenia, kiedy kliknięto. Teraz jesteśmy oczywiście w rekinie, możemy sobie nazwać na przykład rekin. Rekin. Ustaw, znaczy nie, ym, wygląd, ustaw rozmiar na tutaj wpisujemy trzydzieści procent. Teraz ruch, ustaw obrotu na lewo, prawo, nic nie zmieniamy w kluczu. Teraz kontrola, powtarzaj aż czujniki dotykam diver dwa, czyli naszego jakby gra, nie skarb, nie skarb, tylko gracz.
Wracamy do rekina i zaraz tak. Ruch, ruch przesuń o, tutaj wpisujemy sobie trzy, no nie cztery, tylko trzy. I jeżeli na brzegu, odbij się, czyli ma się odbić, jak, jak skończę. I teraz wygląd, powiedz cześć, znaczy my zmieniamy sobie z tego. Wpisujemy sobie tutaj, tutaj sobie wpisujemy koniec gry. Dobra. I kontrola. Zatrzymaj wszystko. No i musimy dodać teraz więcej rekinów, czyli trzy. Musimy ich tak porozstawiać sobie po mapce. I teraz będzie to wyglądało w sposób następujący. Gra będzie świetna i po dotknięciu zatrzyma się wszystko. Zgodnie z zasadą. Mam nadzieję, że... No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję oraz lajka. Mam nadzieję, że pomogłem. No i cześć!